Vážený kardinále Omella, vloni i letos jste patřil k čelným účastníkům sebevražedné říjnové synody.
Szanowny kardynale Omello, w zeszłym i w tym roku byłeś jednym z czołowych uczestników samobójczego synodu październikowego.
Lžipapež Bergoglio vás zařadil i mezi svých devět nejbližších spolupracovníků s cílem postupné likvidace katolické církve.
Pseudopapież Bergoglio umieścił cię wśród swoich dziewięciu najbliższych współpracowników w celu stopniowej likwidacji Kościoła katolickiego.
Prosadili jste vzpouru proti Bohu církevní legalizaci L G B T Q.
Promowałeś bunt przeciwko Bogu poprzez kościelną legalizację L G B T Q.
Stáhl jste tím na sebe nejtěžší církevní trest latae sententiae i boží trest anatema, tedy prokletí a vyloučení z církve za prosazování sodomského antievangelia.
W ten sposób ściągnąłeś na siebie najsurowszą karę Kościoła, latae sententiae, oraz karę Bożą anatemę, czyli przekleństwo i wykluczenie z Kościoła za propagowanie sodomskiej antyewangelii.
Této nejtěžší tresty, tedy vyloučení z církve, dopadly i na antipapeže Bergoglia a na vás všech devět jeho spolupachatelů.
Tej najsurowszej karze ekskomunice z Kościoła podlega również antypapież Bergoglio i wy, wszystkich dziewięć jego wspólników.
Hned po skončení loňské synody Bergoglio vydal prvního listopadu dva tisíce dvacet tři motu proprio ad theologiam promovendam.
Zaraz po zakończeniu ubiegłorocznego synodu pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Bergoglio wydał motu proprio ad theologiam promovendam.
Tímto dokumentem zavedl princip změny paradigmatu, tedy boření základních pilířů víry, na kterých závisí spása.
Tym dokumentem wprowadził zasadę zmiany paradygmatów, czyli niszczenia podstawowych filarów wiary, od których zależy zbawienie.
Dne osmnáctého prosince dva tisíce dvacet tři pak Bergoglio vyhlásil doktrinální deklaraci Fiducia supplicans, kterou nejen legalizoval do nebe volající hřích sodomii, ale dokonce zavedl žehnání svazku sodomitů v katolických chrámech.
Następnie osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Bergoglio ogłosił doktrynalną deklarację Fiducia supplicans, którą nie tylko zalegalizował wzywający do nieba grzech sodomii, ale nawet wprowadził błogosławieństwo związku sodomitów w kościołach katolickich.
Vy, kardinále Omella, jste se svou účastí na tomto zločinu postavil nejen proti Bohu a církvi, ale i proti španělskému národu.
Ty, kardynale Omello, biorąc udział w tej zbrodni, wystąpiłeś nie tylko przeciwko Bogu i Kościołowi, ale także przeciwko narodowi hiszpańskiemu.
Vy jste svedl španělské biskupy, aby pod hlavičkou biskupské konference Španělska přijali sodomské antievangelium Fiducia supplicans.
Doprowadziłeś biskupów hiszpańskich do przyjęcia pod sztandarem konferencji episkopatu sodomskiej antyewangelii Fiducia supplicans.
Znovu proto vám i všem biskupům, kněžím a věřícímu lidu Španělska připomínáme, že vy máte největší vinu na prokletí, které na Španělsko dopadlo.
Dlatego jeszcze raz przypominamy Tobie i wszystkim biskupom, księdzom i wiernym Hiszpanii, że ponosisz największą winę za przekleństwo, które spadło na Hiszpanię.
Vy jste prakticky transformoval podle modelu uzurpátora papežství katolickou církev ve Španělsku na anticírkev New Age, na nevěstu Antikrista.
Praktycznie przekształciłeś na wzór uzurpatora papiestwa Kościół katolicki w Hiszpanii w antykościół New Age, nierządnicę Antychrysta.
Vrchol pokrytectví je, že pomocí lží a demagogie udržujete věřící lid,
To szczyt hipokryzji za pomocą kłamstw i demagogii trzymać wierzących w ciemności, ukrywać przed nimi
zamlčujete mu skutečnou a krutou realitu apostazie a vzpoury proti Bohu.
prawdziwą i okrutną rzeczywistość apostazji i buntu przeciwko Bogu
A tváříte se, jako by bylo všechno v pořádku.
i udawać, że wszystko jest w porządku.
To je podlost hraničící s hříchem proti Duchu Svatému.
Jest to podłość granicząca z grzechem przeciwko Duchowi Świętemu.
Přitom si vy, církevní podvodníci, vyžadujete absolutní poslušnost a maskujete se Kristem, kterému jste drze naplývali do tváře.
Jednocześnie wy, oszuści kościelni, żądacie absolutnego posłuszeństwa i maskujecie się Chrystusem, któremu bezczelnie pluliście w twarz.
Žádný katolík Španělska proto nesmí poslouchat ani vás, ani arcikacíře Bergoglia, se kterým jste ve vnitřní jednotě.
Dlatego żaden katolik w Hiszpanii nie powinien słuchać ani was, ani arcyheretyka Bergoglio, z którym jesteście we wewnętrznej jedności.
Svými lžemi a manipulacemi táhnete do pekelné propasti miliony duší.
Swoimi kłamstwami i manipulacjami wciągacie w otchłań piekła miliony dusz.
Jste to zrady Krista, ale nikdo z vás nekoná pokání.
Ale nikt z was nie żałuje tej zdrady Chrystusa.
Cynicky bojkotujete nejtěžší trest exkomunikace latae sententiae, který jste na sebe sami stáhli.
Cynicznie bojkotujecie najsurowszą karę ekskomuniki lata sententiae, którą na siebie ściągnęliście.
Rovněž bojkotujete nejtěžší trest anatemy za falešné sodomské antievangelium.
Bojkotujecie także Bożą karę anatemę za fałszywą sodomską antyewangelię według Galatów jeden osiem dziewięć.
Dle Galaťanům jedna osm až devět. Kdo by hlásal jiné evangelium, budiž proklet.
Kto by głosił inną Ewangelię, niech będzie przeklęty.
Vy se skrýváte pod názvem katolická církev, ale po přijetí fiducia supplicans nemáte už žádné právo nazývat se katolíky a vůbec ani křesťany.
Ukrywacie się pod nazwą Kościół katolicki, ale po przyjęciu Fiducia supplicans już nie macie prawa nazywać się katolikami, a nawet chrześcijanami.
Samozřejmě, udílení svátostí vámi je neplatné.
Oczywiście udzielanie przez was sakramentu jest nieważne.
Vy však dále klamete prosté věřící a kněze držíte pod terorem, aby se báli říkat pravdu, jakého katastrofálního stavu přivedl Bergoglio a vy katolickou církev.
Jednakże w dalszym ciągu oszukujecie zwykłych wierzących i trzymacie księdzy pod terrorem, aby bali się powiedzieć prawdę, do jakiego katastrofalnego stanu wy i Bergoglio doprowadziliście Kościół katolicki.
Nie poszliście za przykładem biskupów Afryki ani biskupów Europy Wschodniej, którzy odrzucili Fiducia supplicans
Nevzali jste si příklad z biskupů Afriky, ani z biskupů východní Evropy, kteří fiducia supplicans odmítli a postavili se za Krista a jeho evangelium proti sebevražednému proudu, který prosazuje uzurpátor papežství.
i stanęli w obronie Chrystusa i Jego Ewangelii, wbrew samobójczemu nurtowi promowanego przez uzurpatora papiestwa.
Tím, že jste naopak přijali jménem španělského národa toto sodomské pseudoevangelium, rušíte dekalog i krédo, tedy základy církve a naší spásy.
Wręcz przeciwnie, przyjmując w imieniu narodu hiszpańskiego tę sodomskie pseudo-ewangelię, niszczycie zarówno dekalog, jak i credo, czyli podstawy Kościoła i naszego zbawienia.
Popřením hříchu totiž popíráte i nutnost Spasitele.
Zaprzeczając grzechowi, zaprzeczacie także konieczności Zbawiciela.
Vážený kardinále Omello a vážení biskupové Španělska, dvacátého sedmého října dva tisíce dvacet čtyři skončila říjnová synoda.
Szanowny kardynale Omello i szanowni biskupi Hiszpanii, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakończył się synod październikowy.
V zápětí dvacátého devátého října Španělsko postihla katastrofa.
Natychmiast dwudziestego dziewiątego października Hiszpanię dotknęła katastrofa.
Qué angustia, macho.
O této katastrofě se velmi jasně vyjádřil dne třetího listopadu dva tisíce dvacet čtyři arcibiskup Vigano.
Na temat tej katastrofy trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wydał bardzo jasne oświadczenie arcybiskup Vigano.
Ukázal na její zákulisí i na vinu, kterou mají zvlášť političtí představitelé národa.
Wskazał na jej zakulisowość i winę w szczególności przedstawicieli politycznych narodu.
Vy, na rozdíl od arcibiskupa Vigana, pronášíte patetické fráze, ale zamlčujete nejen politickou, ale hlavně svou vinu vůči Bohu, církvi a národu.
Wy, w przeciwieństwie do arcybiskupa Vigano, wypowiadacie żałosne frazesy, ale ukrywacie nie tylko polityczną, ale przede wszystkim swoją winę wobec Boga, Kościoła i narodu.
Naší povinností nyní je veřejně ukázat, že hlavní vinu za tragédii ve Španělsku nesete vy.
Teraz naszym obowiązkiem jest pokazać publicznie, że główną winę za tragedię w Hiszpanii ponosicie wy,
Zrádná církevní hierarchie, která se postavila do vzpoury proti Bohu, antievangeliem stáhla prokletí a má na svědomí morální rozpad a odpad od spasitelné víry.
zdradziecka hierarchia kościelna, która zbuntowała się przeciwko Bogu, sprowadziła na siebie przekleństwo poprzez swoją antyewangelię i jest odpowiedzialna za moralny upadek i odstępstwo od zbawczej wiary.
Proto vás vyzýváme k pokání.
Dlatego wzywamy was do pokuty.
Nazvěte lež lží, herezi herezí.
Musicie nazwać kłamstwo kłamstwem, a herezję herezją. Wyrzec się fałszywej antyewangelii
Odřekněte se falešného antievangelia a přijměte Kristovo evangelium, které jediné je bezpečnou cestou spásy.
i przyjąć Ewangelię Chrystusa, która jest jedyną pełną drogą do zbawienia.
Pokud odmítáte pokání, nemáte právo se nazývat apoštoly Kristovými.
Jeśli odrzucacie pokutę, nie macie prawa nazywać się apostołami Chrystusa.
Stali jste se apoštoly Antikrista.
Staliście się apostołami Antychrysta.
Uvědomte si, že pokud v tomto stavu zemřete a nebudete konat pokání ani v hodině smrti, budete věčně zavrženi.
Uświadomcie sobie, że jeśli umrzecie w tym stanie i nie będziecie żałować nawet w godzinie śmierci, będziecie potępieni na wieki.
Vy milujete své ego a kariéru více než spásu své duše.
Miłujecie swoje ego i karierę bardziej niż zbawienie swojej duszy.
Vy nemáte už nic společného s Ježíšem Kristem a jeho cestou spásy.
Nie macie już nic wspólnego z Jezusem Chrystusem i Jego drogą zbawienia.
Najde se aspoň jeden z vás biskupů Španělska, ať už ordinář, či pomocný biskup, anebo emerita, který se jasně postaví za Krista a oddělí se od sebevražedné cesty, kterou naprogramoval lžipapež Bergoglio a kterou prosadil jeho komplic Omeja Omeja.
Czy znajdzie się choć jeden z was, biskupów Hiszpanii, czy to biskup ordynariusz, pomocniczy czy emeryt, który wyraźnie stanie w obronie Chrystusa i oddzieli się od samobójczej drogi zaprogramowanej przez pseudopapieża Bergoglio i narzuconej przez jego wspólnika Omelia Omelia.
Vážený kardinále Omeja
Szanowny kardynale Omelio
a členové konference biskupů Španělska, náš Spasitel vás dnes varuje.
i członkowie Konferencji Biskupów Hiszpanii, nasz Zbawiciel ostrzega was dzisiaj.
Nebudete-li činit pokání, všichni zahynete.
Jeśli nie będziecie pokutować, wszyscy zginiecie.
Konejte pokání i za cenu, že vás lžipapež vyloučí ze své anticírkve.
Pokutujcie, nawet za cenę ekskomuniki was przez pseudopapieża z jego antykościoła.
V hodině smrti vám toto vyloučení bude jedině ke cti.
W godzinie śmierci to wykluczenie będzie tylko na waszą korzyść.